Witam szanowne grono graczy, Rivid z tej strony. Witajcie w RivLogu na unboxingu edycji kolekcjonerskiej, moi drodzy, jest Total War Warhammer. Tutaj macie taki mały podgląd na kamerę, bo nagrywam to troszkę w innym kącie, żeby było lepiej pokazywać różne rzeczy. I tam już widzicie takie wielkie pudło, prawda? Tak więc, moi drodzy, tak wygląda nierozpakowana jeszcze edycja kolekcjonerska Total War Warhammer High King Edition. E, tak, dokładnie tak. Moi drodzy, to jest wielki Grimoire Warhammerowski, moi drodzy, no genialnie, wielka księga tak naprawdę. Właściwie jak to dokładnie wygląda, to jeszcze nie wiem, bo jest jeszcze w folii. Tak więc, moi drodzy, coś, coś niesamowitego, coś pięknego, coś genialnego. E, oczywiście sponsored by Zygzak, pozdrawiamy kolegę. Oczywiście Zygzak jest to kolega e, z Nowego Jorku, życzymy też powodzenia. E, no i moi drodzy, tniemy. Otwieramy. Ok. No i moi drodzy, ściągamy taką, jak widzicie, taki kartonik. I uwaga, otwieram od góry. Wow, nie wiem, czy wy to widzicie, jak to wygląda ma- majestatycznie z tej strony. No po prostu coś, coś niesamowitego. Jak księga, zdecydowanie jak księga. Uwaga, wyciągam. Wyciągam. No i to jest cały Grimoire. <laughs> Pokażę wam, bo nie, nie wierzę w to, co widzę. <laughs> Słuchajcie, patrzcie. To się nazywa księga. Mhm. Rodzajów. Mhm. Moi drodzy, patrzcie. Warhammer. Total War Warhammer. High King Edition. Dobra, co jest w środku? Zostawiamy tutaj tą książkę. Otwieramy. I widzimy coś niesamowitego. Może tak pod kamerę pokażę. Będziemy przeglądać rysiny. Na samym początku, jak widzicie, mamy tutaj kilka bardzo fajnych rzeczy. Właściwie można tak to pokazać. Przedstawiając właśnie, jakie są elementy w grze stworzone. Więc, moi drodzy, naprawdę coś wow, coś niesamowitego. Ta, ta edycja jest, jest genialna. Przekartkujemy sobie te mm, początkowe fazy. Tak więc, jak widzicie tutaj w kamerze, mam nadzieję, że całkiem fajnie to, to widać. No naprawdę mega, mega sprawa.
Mamy tutaj smoki, orki, ląd przedstawiony mniej więcej jak wygląda. Ciekawe, czy takie rysunki również w grze znajdziemy. Tutaj mamy gobliny, Goblin Doomdiver, czyli gość z takimi wielkimi skrzydłami, znaczy jak paralotnia, coś w tym stylu. E, katapulty, trebuczety jakieś, balisty, e, moi drodzy. Mm, tutaj oczywiście rycerze, widzę, że wampiry, e, nieumarli, jakieś konie nieumarły, rumak można powiedzieć, nie koń. No i oczywiście magowie, magowie, nekromanci. A, o mój Boże, coś, coś niesamowitego. Jakieś strzały, toporki w głowie. <laughs> Słuchajcie. O, Death Knight, widzę, że bardzo konkretny. Smoczyska, zbroje wyszukane. Powiem wam, że to wszystko jest w grze. To wszystko ewidentnie jest w grze. I oczywiście rycerze chaosu. Rycerze chaosu. Jak widzicie, płonący miecz. Mnie bardzo interesuje cała mechanika związana z, z magami, która została przedstawiona, która naprawdę zrobiła na mnie spore wrażenie. Okej, tak więc to jest początek. Tutaj mamy już pustą przestrzeń i jest tu, jak podniosę ten grimoire, to jest coś takiego jak taka klapka, która tutaj się otwiera. No i w środku znajdujemy skrzynię. Uwaga, jest tam taki dzyndzel, który wyciągam i ukazują się niesamowite rzeczy. Widzicie elegancko? Więc teraz tak, rozwijmy może tutaj tą mapę, która jest przedstawiona. Warhammera. E, zawiązana rzemykiem. <laughs> Na rzemyku. I nie jest, to nie jest, to jest, to nie jest papirus, to jest jakiś materiał. To jest mapa z materiału, moi drodzy. A więc uwaga. Okej, tu jest rulon na mapę. Wygląda ona w taki sposób. Aż, aż sobie zobaczę. Rozumiem. Czyli tak. O, mapa Śródziemia. Zobaczcie ze szczegółami. Mapa Warhammera. To jest na materiale, powiem wam. Pudełko metalowe. Metalowe okucie. Total Warhammer. Z tyłu oczywiście znak chaosu. W środku, jak widzicie, Total War Warhammer. Płytki. Dodatkowo mam książeczkę. Oczywiście zapewne wiecie. Tutaj jest dysk pierwszy, dysk drugi, dysk trzeci, ale pewnie i tak będziemy ze Steama to Tutaj jest oczywiście podziękowania, thank you very much za zakupienie tej wersji. No i oczywiście Insider Guide, który jest właśnie w taki sposób zmontowany. Również bardzo fajna książeczka, moi drodzy. Na przykład z takimi rycinami. Tak więc bardzo fajne. Tak więc metal, full metal jacket. Bardzo mi się to podoba. D L C, dokładnie. D L C Chaos Warriors. Uwaga, odsuwam wierzchnią warstwę. O mój Boże. To jest tak duże. <clears throat> Uwaga. To jest stojak. To jest stojak z takim fajną z insygniami yy, krasnoludów. A to jest kufel. <laughs> Róg. Pitny. Patrzcie, z wygrawerowanymi różnymi takimi znakami, również krasnoludzkimi, runami. I jest, powiem wam, taki konkretny. W środku oczywiście jest jeszcze rzemień. Jak widzicie, tutaj jest ten rzemień do takiego kamienia. Za chwilę go pokażemy. No i oczywiście ten róg prawdopodobnie będzie działało, działało to w taki sposób. I pijmy! <laughs> Waszmościowie! <laughs> Nie no, kurczę, wow. <clears throat> Mamy oczywiście ten taki kamień również z rzemieniem, z runą, jak widzicie. To jest genialna rzecz. Mamy sygnet, prawda? I on sam w sobie się obraca. Czyli jak założymy sobie na palec taki, taki sygnet, może nie na ten palec, ale damy na przykład na ten, to możemy obracać tym sygnetem, ustawiać sobie od jeden do chyba osiem, jeżeli się nie mylę. <laughs> Takie coś! Tak więc, moi drodzy, <clears throat> wasze zdrowie. Oczywiście tu trunku jeszcze nie ma, ale na pewno będzie. Tak więc, moi drodzy, to wszystko, jeżeli chodzi o edycję kolekcjonerską Warhammera. Jest naprawdę niesamowita. Jest przekozacka. Dzięki za uwagę, pozdrawiam, na razie. Trzymajcie się, hej.